Będzie. A myliłem się, myślałem, że drobnica, a tu kurde popatrz. To chyba będzie ostatnia ryba, jak się daje ją wyciągnąć. Ona nie jest duża, ale się boję znowu ciągnąć na hama, bo już jedna się spięła.
Izgubi bre. Oni se izgubi.
Co to jest, taka mała ryba?
Nije po to da
Ja myślałem, że ona była większa.
ide po svaku sad da
A to taka mała karaś?
Pa ja sad sve da idem s njega i da ga opravim.
Nie wiem, co to jest za ryba. Dziwna. Chyba karaś.
Minimalno 500 eura u...
Chyba karaś.
Pa ja da sve.
A nie, karp. No i porobił hałasu. No i co?
Ne, ono već isto da
Ale mają siły te karpie. Myślałem, że karaś.
Ja te razumijem. S jedne strane jaka velika, sa druge strane ne.
Pa dobro,
Vidio, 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 vidio ovo, vidio ovo.
nije
S jedne strane jaka velika, jaka niti je zato, ali,
Jeszcze nie?
da, ne, ali da ti kažem, ne, ja ne znam, ne valja, ali ono, ne, nisam mislio
To nie jest mały karp, to jest karp z 4,5 kilo. Będzie miał. Zaraz wam pokażę, jaki piękny karp siadł. Myślałem, że on był mniejszy. Tylko go odczepię. Dobra. Haczyk wypluł. Patrzcie. 4,5 kilo ma minimum, mi się wydaje. 4,5 kilo. Dobra. Wypuszczamy rybę. No. Myślałem, że coś będzie małego, a tu okazało się, że niestety nie jest mały.